No, nie ma wpływu teraz, ale ogólnie żaluję tego meczu, bo naprawdę mało brakowało wygrać ten mecz i mieliśmy tyle okazji wygrać ten mecz, ja dokładnie kilka i bardzo mi przykro i pamiętam, że prawie <laughs> cały tydzień myślałem o tym meczu, bo jeśli chcesz grać play-offa, musisz wygrać mecz z drużynami, z którymi powinnaś wygrać, ale nie mówię, że powinniśmy wygrać ten mecz z nimi, bo zespół z Lublina jest bardzo groźny, bardzo grają szybko koszykówku, wszystkie rzucają, mają lidery drużyny, także... Ale myślę, że i tak byliśmy faworytami, że powinniśmy wygrać ten mecz.
Nie chcę za dużo gadać o tym, co zmieniał trener, ale na pewno dużo rzeczy, zrobił nową taktykę, trochę więcej grają swobodniej w ataku, oczywiście lepsze w obronę. I to zespół pokazuje, że jest bardzo niebezpieczny, potrafi wygrać z dobrymi zespołami. I mają w składzie dobrych shooterów. Oczywiście im myślę, że plany pokrzyżowali odejście Petersona, który był podstawowym, wysokim i dobrym zawodnikiem. Także teraz ich gra opiera się na rzucanie z dystansu i dlatego jak mamy takie przykłady, jak oni trafiają rzuty, to mogą wygrać z każdym zespołem w lidze.
Z pana słów wynika, że ciężar gry przenieśli pod nieobecność tego centra na obwód.
Tak, grają bardzo agresywnie, rzucają mają dobrych shooterów, tak jak mówiłem, rzucają w każdej możliwości rzutu i dlatego ten zespół jest taki bardzo mobilny, szybki i dobrze rzucają.
Pierwszy miałem rzut za 6 punktów przewagi albo 3, nieważne. I był niecelny. No, czy ostatnie to jest taka była sytuacja, że sędzia mógł gwizdać faul, a nie musiał gwizdać faul. To jest był może kontakt, ale teraz jest kwestia, czy ja inicjowałem czy ja zrobiłem ten kontakt, czy on zrobił ten kontakt, ale oni wtedy byli gospodarzem, mieli taki wynik jak miał i powiem, że tak się stało, jak się stało. Nie mogę, nie chcę być prawdziwy, nie chcę powiedzieć, że był faul czy nie był faul, tak się stało i tyle.
Polpharma Starogard Gdański była chwalona bardzo po meczu z Asseco za twardą, męską obronę. Czy to jest to, czego pan oczekuje od drużyny, to co widzieliśmy przeciwko Gdyni?
Tak, teraz mamy zawodników w zespole, który każdy może bronić.
Każdy potrafi nawet bardzo dobrze bronić i dlatego mam nadzieję, że ten taki nasz styl, którego pokazaliśmy meczem z Turowem, a wcześniej z Asseco, to myślę, że ten styl taki będzie do końca sezonu.
Martynas Sajus pojawił się, no nie grał zbyt długo przeciwko Gdyni, ale jak już był na parkiecie, to błyszczał niesamowicie. Grał bardzo agresywnie w obronie, zbierał piłki, był szybki w kontratakach. Pod nieobecność centra, oni są osłabieni. Czy będzie pan częściej wykorzystywał właśnie Martynasa Sajusa jutro?
Nie tylko Sajusa, po prostu będziemy chcieli wykorzystać swoich podkoszowych zawodników. To zawsze jest i plusy, i minusy, bo jak mamy więcej siły na boisku, to może zabraknąć trochę szybkości i to, który zespół wykorzystuje swoje atuty lepiej, to ten wygrywa.
Dawid Dedek, doświadczony trener, w pierwszej kolejce właśnie przeciwko Polpharmie zmienił drużynę na tyle, że wygrała ten mecz, ale tak patrząc na ostatnie wyniki, to oni wygrali przecież z Krosnem, przegrali co prawda z Siarką, ale wszystkie mecze są na styku, ta drużyna się zmieniła i to bardzo.
Tak, jak powiedziałem, znaczy grają bardzo szybko koszykówkę. Wiadomo, wiedziały, jak biegać ten szybki atak, który jest dla nich największa bronia. Wszystkie rzucają, mają kilka tych zawodników, którzy prowadzi drużynę i naprawdę, naprawdę grają groźnie, jeśli nie jest nieważna ta pozycja na tabeli, bo jak powiedziałem, że grają, każdy mecz grają, są blisko zwycięstwa i będzie dużo, <laughs> musimy dużo pracować jutro i naprawdę biegać i być skoncentrowani. Jeżeli mówimy skoncentrowani, to nie jest ogólnie dokładnie wiemy, co i jak powinniśmy zrobić, po prostu trzeba to zrobić na boisku, to czasami nie jest lekko, ale myślę, że wszystko oprócz zwycięstwa to jest naprawdę będzie zaskoczenie.
W pierwszej rundzie mecz w Lublinie był bardzo dramatyczny, przegraliśmy w ostatniej sekundzie, a po meczu doszło do zamieszania z kibicami. Czy to ma jakikolwiek wpływ dla pana i dla zawodników?
A myślę, że to naprawdę dodaje większą motywację. Wiemy, jak przegraliśmy ten mecz. Zagraliśmy bardzo źle w ataku, w obronie. Z drugiej strony zespół naprawdę z Lublina bardzo dobrze trafił przy dobrej skuteczności. I tam taki był bardzo ofensywny mecz. Myślę, że teraz tego nie będzie i będzie dużo bardziej defensywny mecz.
Dla Polpharmy daliście lekcję teraz Asseco w ostatniej kolejce w Starogardzie. Graliście świetnie w obronie przede wszystkim. Za to was chwalili. Graliście jako drużyna. Czy to jest to, o co tobie chodzi i kolegom?
No dobrze, od kiedy powiedzmy <laughs> straciliśmy Majka, dużo rzeczy z nim straciliśmy, jeśli chodzi o ataku, ale niektóre rzeczy u obrony trochę dostaliśmy jako jakość i po prostu teraz gramy, skupiamy się może bardziej na obronie i wszystko wychodzi z obrony i trenery, który co czwarty w Europie w ogóle i światu mówię, że jest obrona najważniejsza, także bez dobrej obrony nie ma dobrego ataku i także myślę, że mamy zawodniki dosyć atletycznie i naprawdę no, bardzo, bardzo, bardzo rzucamy wszystko na obronę.
Jakiego meczu jutro się spodziewasz?
Proszę?
Jakiego meczu się jutro spodziewasz?
Spodziewałem się meczu bardzo dużo biegania i bardzo szybkie koszykówki, bo oni po prostu tak grają. My też lubimy czasami tak grać, ale myślę, że jest nasza, może powiedzmy, że będzie nasza przewaga, że jeżeli kontrolujemy tempo meczu, bo nie tylko za wolno, nie tylko za szybko, po prostu znaleźć jaki balans między tych dwie rodzaje koszykówki, powiedzmy.